Któż jak Bóg? Dzisiaj wspomnienie świętego Tomasza Apostoła. Czytamy następującą Ewangelię w kościołach. Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. Fragment dzisiejszej Ewangelii przypomina słowa, które wypowiedział święty Grzegorz Wielki. Otóż niewiara Tomasza ma nas uczyć dużo więcej niż wiara Piotra. Co mógł mieć na myśli święty papież? Otóż wiara nigdy nie występuje w formie czystej. I święty Tomasz Apostoł jest najlepszym przykładem tego, jak wątpliwości mogą zamieszkać w sercu człowieka. Ciekawe jest to, że Tomasz ma pewien przydomek, Didymos, czyli bliźniak. Niektórzy mówią, że te wątpliwości, które zrodziły się w sercu Tomasza, powstały z tego powodu, że miał brata bliźniaka i pewnie nieraz doświadczał sytuacji, że ktoś mówi: a, to jesteś ty. On mówi: nie, nie, ja jestem bratem tego, o którym ty myślisz. Teraz, kiedy apostołowie mówili, że widzieli Jezusa, Tomasz pewnie zastanawiał się: nie, pewnie to jest tylko ktoś do niego bardzo podobny. Niewiara Tomasza uczy nas więcej niż wiara Piotra. Czasami wydaje się, że człowiek zagubi się w swojej niewierze. Pan Jezus jednak wychodzi naprzeciw i potrafi spełnić nawet najbardziej absurdalne modlitwy i prośby. Tomasz zarzekał się, że nie uwierzy, jeżeli nie włoży palców w bok Pana Jezusa. Kto by pomyślał, że Jezus się na to zgodzi? Kto pozwoliłby sobie włożyć palec do rany? Przecież dobrze wiemy, że trzeba unikać wszelkiego kontaktu z brudnymi rękami, a jednak Jezus pozwala włożyć brudne palce Tomasza w jego bok. Tak to czasami jest, że ludzie przychodzą do Jezusa przez to, co brudne. Przychodzą do Niego w momencie, kiedy zgrzeszyli, ubrudzili się. Brakło im wiary, po prostu brakło im wiary. Święty Tomasz to wielka lekcja, że Jezus zgodzi się na wszystko, żeby tylko odzyskać wiarę. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.